Cześć Wam, moi drodzy! Spójrzcie na to, jak ogromnym monstrum wylądowało dzisiaj na moim stole recenzenta. Zapraszam Was serdecznie na recenzję rakiety V dwa w wersji Executive Edition z dodatkową platformą, na której była ona przewożona. Model jest naprawdę interesujący i ma sobą bardzo wiele do zaoferowania, tak więc zapraszam Was na tą recenzję. Rakiety V dwa były pierwszym tego typu wynalazkiem, który okazał się skuteczny. Nad pociskami Vergeltungswaffe dwa pracował zespół niemieckich konstruktorów na czele z Wernerem von Braunem. Rakiety powstawały przede wszystkim w słynnym ośrodku badawczym Peenemünde, a bojowo pociski wykorzystywano głównie przeciw Wielkiej Brytanii, strzelając w miasta oraz obiekty cywilne. Strzelano z okolic Hagi od września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku aż do dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W tym czasie posłano w powietrze pięć tysięcy pięćset rakiet do różnych celów, na czele z Londynem oraz Antwerpią. Ofiary tychże rakiet stanowią w przybliżeniu siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt żołnierzy oraz cywilów, a pełen film dotyczący historii tej broni dostępny jest na moim kanale od dłuższego czasu. Pozostawię Wam link w karcie oraz w opisie. Moi drodzy, pozwólcie, że omówienie tego zestawu rozpoczniemy od tabliczki, na której widzimy oczywiście nazwę rakiety oraz platformy, na której ona się znajduje i informacje o skali. Jak widzicie, tabliczka jest w delikatnie innym stylu, jest zdecydowanie większa, aby de-, dobrze eksponować nazwę tego właśnie modelu i możemy sobie ją ustawić oczywiście pod każdym możliwym kątem. Przechodząc dalej, z dodatków otrzymujemy znak, który informuje nas o tym, żebyśmy się zatrzymali, ponieważ w tejże strefie grozi niebezpieczeństwo. Dalej otrzymujemy dodatkowo do tego zestawu figurkę, która przedstawia Waltera Dornbergera, ojca programu rakietowego trzeciej Rzeszy. Jak widzicie, figurka została wykonana z za-, zadbaniem o naprawdę najmniejsze szczegóły. Po raz pierwszy chyba otrzymujemy te słynne czerwone pasy po bokach spodni oficerskich. Figurka dzierży w dłoni laskę oraz, właściwie nie wiem, czy to jest laska, może bardziej by wypadało powiedzieć, że jest to jakiś wskaźnik oraz teczkę z, prawdopodobnie z jakimiś dokumentami. Mundur został wykonany naprawdę świetnie. Widzimy wszystkie odznaczenia, jakie tenże gagatek otrzymał oraz naprawdę elegancko wykonaną czapkę. Tutaj dedykowana twarz oczywiście jest wskazana, ponieważ jak widzicie, świetnie została ona tutaj wykonana i dobrze pokazuje nam to, jak w rzeczywistości wyglądał ten mężczyzna. Minusem jest w zasadzie to, że te kieszenie, które tutaj widzimy w dość dziwny i nienaturalny sposób nam się urywają, ale wydaje mi się, że taki błąd można wybaczyć. Z tyłu figurki nie dostrzegamy niestety żadnych nadruków. A teraz przechodząc do samej rakiety, W wersji podstawowej tego modelu otrzymujemy tylko i wyłącznie taką podstawkę, na której rakietę możemy postawić. W tej chwili widzicie na zdjęciu, jak wówczas się to prezentuje. Jest to fajna wersja, jeżeli kogoś interesuje typowo posiadanie samej rakiety. Natomiast główna różnica pomiędzy modelem zwykłym a wersją Executive jest właśnie taka, że otrzymujemy ten klasyczny transporter, który, uwaga, ponieważ jest naprawdę strasznie delikatny, dlatego ciężko jest go w ogóle w jakiś konkretny sposób przestawić i to jest ogromny minus niestety tego modelu, ponieważ jeżeli ktoś chce go przestawić, to naprawdę trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym. Ja, żeby go ustawić tutaj, musiałem go trzy razy po drodze naprawiać, ponieważ jest masa elementów, które w bardzo prosty sposób, moi drodzy, niestety odpadają. To wcale nie jest bezpieczna konstrukcja. No niestety trzeba się liczyć z tym, że jest to bardzo delikatne. Natomiast wykonane zostało to naprawdę świetnie. W tej chwili widzicie zdjęcie, jak wyglądało to w oryginale i naprawdę, naprawdę klasa. Muszę przyznać, że zostało to zrobione świetnie ze wszystkich tak naprawdę stron. Model ten robi wrażenie, natomiast sama rakieta zabezpieczona jest tutaj, widzicie, w dwóch miejscach, a po otworzeniu jej możemy sobie ją elegancko wyjąć i zajrzeć do środka. Jak widzicie, możemy sobie odczepić jeden z tych elementów, jeszcze mi się rozsypał, i ten fragment rakiety, aby dostać się do środka. Jak widzicie, to też zostało tutaj zrobione naprawdę, naprawdę świetnie i sam dodatek środka rakiety jest naprawdę świetnym urozmaiceniem tego zestawu. Jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to tutaj, przy szczycie tejże rakiety, są elementy, które bardzo łatwo odpadają. Jak widzicie, nie, nie jest sztuką rozczłonkowanie tej rakiety na kilka elementów. Tak więc musicie być bardzo uważni, ponieważ kiedy ją przechylicie do góry nogami, to jest duża szansa, że któryś z tych elementów po prostu się odczepi. Tak więc bądźcie uważni i po prostu patrzcie, zważajcie na to, w jaki sposób ten model odkładacie i co z nim robicie, ponieważ jak widzicie, wcale nie jest tak łatwo włożyć te, te elementy z powrotem do środka. Natomiast odnośnie tej całej szpicy, to została wykonana naprawdę fajnie i pomimo tego, że są to oczywiście klocki, które są troszeczkę kanciaste, to według mnie nie przeszkadza to tak naprawdę wcale w tym modelu i zostało to wykonane naprawdę, naprawdę dobrze. Jest to sztuka i technika godna pochwały. Jak widzicie, nie w sposób umieścić tą rakietę w kadrze, kiedy stoi ona pionowo, tak więc widzicie ją tylko w taki sposób. Moi drodzy, za wersję Executive w tym momencie musimy zapłacić okrągłe trzysta złotych, w zasadzie bez grosika. I uważam, że warto, ponieważ ilość elementów Oraz jakość wykonania tej rakiety jest naprawdę godna pozazdroszczenia. Tak więc jeżeli komuś zależy na posiadaniu tego modelu, tej niemieckiej broni wspaniałej, czyli tej słynnej Wunderwaffe, to naprawdę warto kupić wersję Executive, póki jeszcze jest dostępna. Natomiast wersja zwykła, w której zaznaczam, posiadamy tylko i wyłącznie tą podstawkę oraz samą rakietę, musimy za nią zapłacić sto sześćdziesiąt pięć złotych według aktualnej ceny. Więc moi drodzy, do Was należy wybór, a ja jestem w stanie Wam z czystym sercem polecić ten właśnie model. Bardzo dziękuję Wam za wytrwanie do końca tej recenzji. Koniecznie pochwalcie się, czy macie ten model, czy zamierzacie go kupić w którejś z wersji oraz czy, war-, czy Wam się podoba, czy może jednak nie. Jeżeli wytrwaliście do końca filmu, za co bardzo gorąco Wam dziękuję, to napiszcie pod tym filmem komentarz o treści rakieta. Zobaczymy, ilu z widzów ogląda moje materiały do końca. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie, czekam na wszelkie komentarze i do usłyszenia w następnym filmie. Pa, pa!